Cześć Wam. Dzisiaj porozmawiamy sobie o różnicach pomiędzy intelektem, inteligencją a mądrością z perspektywy duchowej, jako że tutaj w dualnym świecie możemy tego nie rozróżniać na przynajmniej inteligencję a mądrość, tylko niektórzy z Was uznają mądrość za inteligencję, a jeszcze inni z Was uznają, że intelekt a inteligencja to właściwie to samo. Natomiast z perspektywy duchowej tak nie jest. I to się różni i chciałabym to pokrótce omówić, jak to wygląda, jeśli chodzi o różnicę między nimi z perspektywy właśnie duchowej. I no, no i tyle właściwie, żebyście mogli tutaj dopełnić tę wiedzę, jeżeli nie do końca wiecie, jak je rozróżniać. Zatem zacznijmy sobie od tego, czym jest intelekt. To będzie pokrótce, no bo oczywiście wiadome jest, że na pewno zdajecie sobie sprawę, że intelekt to jest po prostu gromadzenie wiedzy, czyli zdolność do gromadzenia informacji, zdolność do uczenia się, tak, do um, analizy i, um, że tak powiem, myślenia, tak, um, rozumowania i tak dalej. Tak więc to jest intelekt, czyli, czyli w miarę jak bardzo pozyskujemy wiedzę, wiedzę czy to książkową, czy to jako, z jakichś wykładów, tak, jakieś programy, że tak powiem, tworzymy sobie programy jakieś, no to w tym momencie, no bo wszystko jest programem, tak? Każda, jakiś tam, każdy pogląd, każda teoria to w pewnym sensie program, jeżeli, jeżeli później działamy zgodnie z tym. W każdym razie, jeżeli nabywamy wiedzę, im więcej wiedzy nabędziemy, tak? Czy to w szkole, na studiach i ogólnie na, na co dzień w życiu, to tym bardziej możemy powiedzieć, że jesteśmy intelektualnie na jakimś wyższym poziomie, tak? Czyli im więcej wiedzy gromadzimy, tak? Im bardziej to analizujemy, im bardziej y, mamy zdolność y, nabywania tego, to w tym momencie tym jesteśmy y, bardziej intelektualnie rozwinięci na wyższym poziomie. Ok, co zatem z inteligencją? Inteligencja, no to jest to zdolność przede wszystkim skorzystania tej wiedzy, którą zdobyliśmy, czyli ażeby korzystać z niej w różnych sytuacjach, ale to też jest oczywiście zdolność do adaptacji do środowiska, tak? Czyli w każdej sytuacji jesteśmy się w stanie znaleźć, jesteśmy w stanie znaleźć jakieś rozwiązanie, tak? Jesteśmy otwarci na różne rozwiązania, potrafimy wczuwać się też, i teraz tak, bo niektórzy tego już nie łączą, a z perspektywy duchowej to jest również um, umiejętność wczuwania się w sytuację innych osób, tak? Czyli e, jest to umiejętność przełożenia tak jakby, mm, przełożenia się na nie tylko różne sytuacje, ale też na e, odczuwanie. Zatem jest to też zdolność y, skorzystania z serca, nie tylko z naszego rozumu, ale również z serca, czyli mamy empatię, tak? Czyli jest to pewna wrażliwość. Jeżeli jest pewna wrażliwość, pewna empatia ym, i zdolność właśnie do wykorzystywania jej, do podważania własnych poglądów, do y, otwartości jakiejś, żeby doświadczać, żeby y, jakoś zachowywać się w pewnych okolicznościach, i po prostu na świeżo, że tak powiem, po, po jakimś nie tylko rozumowaniu, ale po odczuwaniu, czyli po włączeniu również swojego odczuwania, mam nadzieję, że rozumiecie, o co mi chodzi, to jest to inteligencją, czyli inteligencja wykracza ponad intelekt bardzo daleko. E, intelekt to tylko gromadzenie wiedzy, e, natomiast inteligencja nie tylko korzysta z tej wiedzy. E, inteligencja to również właśnie zdolność do odczuwania, czyli to jest zdolność do zarówno jakby korzystania z rozumu, z logicznego punktu widzenia, jak i do um, korzystania z naszych, um, naszego odczuwania, czyli z naszej empatii, wrażliwości, tak? To jest zdolność do wrażliwości, tak? Do stawiania się w czyimś, na czyimś miejscu, do współodczuwania, tak więc wtedy dopiero możemy mówić o inteligencji, jeżeli mamy zdolność do współodczuwania, do wyższych e, emocji, tak, jak miłość, jak, jak właśnie współczucie i tak dalej, to wszystko jest inteligencją, tak, czyli, czyli potrafimy łączyć serce i rozum. Tak to wygląda z inteligencją. I teraz zanim przejdę do mądrości, to powiem, jak, czyli czym różni się intelekt z, z inteligencją. Sam intelekt tak naprawdę niczego nam nie daje, jeśli chodzi o rozwój duchowy. Tam jest tylko, to jest tylko czerpanie wiedzy, tak? Możemy oczywiście na tym poziomie myśleć, analizować i tak dalej, ale cały czas jesteśmy zamknięci w programach, zamknięci w swoich poglądach i w wiedzy, którą nagromadziliśmy. Jeżeli się do niej przywiązujemy, to niestety, ale nie jesteśmy w stanie wzbogacać swojej inteligencji i jej rozwijać zupełnie, dlatego że już zatrzymaliśmy się na pewnym etapie. Tak więc to już nie jest zdolność do przekraczania czegokolwiek. Zatem e, intelekt nie powiem, że nie jest ważny, bo oczywiście kiedy rozwijamy się intelektualnie, nabywamy, nabywamy wiedzę, to oczywiście poszerzają się nasze horyzonty myślowe. To na pewno nasz, e, nasz umysł się rozwija, a to jest bardzo ważne. Natomiast e, inteligencja jest znacznie ważniejsza, jako że inteligencja przede wszystkim pozwala nam, żeby wykroczyć ponad wiedzę, którą zgromadziliśmy, żeby wręcz ją zanegować, żeby być w stanie ją zanegować, poddać wątpliwość, żeby szukać, żeby stawiać się w różnych sytuacjach, żeby y, potrafić doświadczać y, z otwartym umysłem, żeby też postawić na wyższe emocje, tak, żeby odczuwać też różną wrażliwość, żeby przede wszystkim móc zrozumieć świat, otaczający nas świat, tak, i e, istoty nie tylko z perspektywy takiej totalnie logicznej, ponieważ wszechświat nie jest do końca logiczny, tak? Nie możemy go objąć rozumem takim e, i po, po taką nabytą wiedzą, tak? Zatem tak naprawdę inteligencja wykracza, jest o wiele głębsza No i bez inteligencji nie jesteśmy w stanie zacząć się rozwijać. To jest niemożliwe, dlatego że nie wykraczamy wtedy ponad wiedzę, którą zdobyliśmy, tak? Czyli tylko jesteśmy zdolni, jeżeli mamy intelekt rozwinięty, jesteśmy zdolni tylko do gromadzenia jakiejś wiedzy, która już została nam podana na tacy. Natomiast nie jesteśmy w stanie tego wykorzystać, ani nie jesteśmy w stanie dojść do własnych wniosków, tak? I czegoś własnego stworzyć. Nie jesteśmy w stanie doświadczyć, nie jesteśmy, nie jesteśmy w stanie niczego pogłębiać i tak dalej, tego świata, tak? Doświadczać go. Zatem e, sam intelekt do niczego się nie przyczynia. On po, oczywiście rozwija umysł, natomiast niestety tylko i wyłącznie w logicznym takim postrzeganiu. Ale niestety nie wpływa to y, za bardzo na inteligencję, jeżeli jej nie ma. Oczywiście zawsze ktoś ma jak, jakąś y, y, inteligencję y, rozwiniętą w mniejszym lub większym stopniu. Niektórzy rodzą się już z inteligencją y, dość y, wysoką, po prostu mają już tę zdolność, inni mogą pogłębić swoją inteligencję, to jest możliwe. Zatem um, zarówno intelekt można rozwijać, y, nabywając wiedzę, jak i inteligencję można poszerzać. Um, Zatem y, osoby, które zaczynają się rozwijać, przede wszystkim mają na jakimś już poziomie rozwiniętą inteligencję, ponieważ potrafią szukać, potrafią y, zanegować różne rzeczy, potrafią y, również polegać na swoich y, odczuciach, na swojej wrażliwości i tak dalej. To jest bardzo ważne. Zatem y, musi inteligencja tutaj być. Czyli pamiętajmy, że y, były osoby, które rozwijały się duchowo, a kompletnie były nie, nierozwinięte za bardzo intelektualnie, a były w stanie być bardzo inteligentne i zupełnie przekraczały, że tak powiem, możliwości osób, które były na wysokim poziomie intelektualnym, ale brakowało im inteligencji. Tak więc nie używali swojej inteligencji, tak nie poszerzali jej. Tak więc tutaj tytuły, liczba tytułów, którą, które macie, czy i to, ile książek przeczytaliście, ile nabyliście wiedzy, nijak się ma do rozwoju duchowego, czyli nie możecie porównać się z osobą, która ma mniejszą wiedzę od Was, że jesteście bardziej inteligentni od tej osoby, bo to wcale nie jest takie proste i nieraz może być tak, oczywiście nie zawsze, bo czasem tak jest, że oczywiście osoba intelektualnie nierozwinięta za bardzo, również inteligencję ma dość, że tak powiem, zaniedbaną, tak? Natomiast nie jest tak zawsze. Czasem osoba jest bardzo inteligentna, ale nie jest, że tak powiem, intelektualnie na wysokim poziomie. I to nie oznacza, że Wy jesteście w czymkolwiek lepsi od tej osoby, tak? Więc wyuczone schematy, jakieś tam, jakaś tam wiedza, którą przyswoiliście, oczywiście, że Was też rozwija em, logicznie, tak? Intelektualnie, natomiast niestety nijak się ma do przełożenia, e, e, jeśli chodzi o człowieka, który jest inteligenc- z inteligencją na, wy- na wysokim poziomie, który nawet intelektualnie nie jest na takim poziomie jak Wy. Tak więc nie ma co się porównywać i szczerze mówiąc, to czasami jest złudne takie porównania. Tak więc są osoby, które są bardzo na wysokim poziomie intelektualnym, ale życiowo są po prostu głupcami. Niestety, no, ich inteligencja pozostawia wiele do życzenia. Zatem tytuły, zatem nagromadzona wiedza nijak się ma, jeśli chodzi o perspektywę duchową, jeśli chodzi w ogóle o życie i o w ogóle funkcjonowanie w tym życiu, dobre funkcjonowanie w tym życiu. Okej, jest jeszcze mądrość i mądrość przekracza oba, tak więc mądrość to jest nic innego jak zdolność do wykorzystania nie tylko intelektu, e, siły intelektu, ale również i inteligencji poprzez swoją intuicję, czyli tak naprawdę jest to postrzeganie wewnętrzne, czyli zupełnie jakby mm, połączenie z wszystkim, tak? E, zupełne rozumienie, na czym polega ten świat wokół, na czym wszystko polega, wszelkie mechanizmy, z punktu widzenia głębszego, czyli tak naprawdę mądrość to nic innego jak wykorzystywanie swojego intelektu, swojej inteligencji w zgodzie ze swoją intuicją, z odczuwaniem, tak? Czyli, czyli tak naprawdę jesteśmy zdolni korzystać z logicznego umysłu wtedy, gdy jest to potrzebne i tak, jak jest to potrzebne, i również do, korzystać z naszych odczuć, z naszej empatii, z naszych y, w ogóle emocji, tak? Tak, jak jest to potrzebne wtedy, gdy jest to potrzebne, bez przywiązywania do nich, tak? I bez um, jakby um, żadnych ograniczeń, tak? Czyli y, po prostu korzystamy, nie jesteśmy niewolnikami ani intelektu, ani e, inteligencji, jesteśmy po prostu ponad tym wszystkim. Mądrość e, posiadają jedynie mędrcy, i nie mam tutaj na myśli żadnych filozofów, nikogo napakowanego wiedzą, czyjąś <laughs> zwłaszcza, ale przede wszystkim żadnymi opiniami, tylko przede wszystkim chodzi mi o mędrców typu mistrzów duchowych, jako że oni mają wykrystalizowany umysł, czyli ich umysł jest czysty, jest zupełnie już pozbawiony ego, zatem nie mają żadnych przywiązań i wtedy, gdy umysł jest czysty, są w stanie dokładnie zadziałać tak, jak trzeba i skorzystać czy to z, z serca, czy to z umysłu, czy to z logicznego myślenia, z racjonalnego, czy to z jakiegoś tam właśnie z, z jakichś uczuć, z jakiejś, z jakichś takich emocji, tak? Tak, jak jest to potrzebne i w taki sposób, w jaki jest to potrzebne i kiedy jest to potrzebne. Jest to czyste, zupełnie adekwatne do sytuacji, zupełnie adekwatne do tego, co jest. Zatem to jest cały czas działanie w zgodzie ze swoją intuicją, czyli z głębszym rozumieniem tego świata i wszystkiego wokół, tak? Zatem to jest mądrość życiowa, czyli w tym momencie obejmuje wszystko, zarówno intelekt, inteligencję, Wszystkie działania, wszystko, co, co otacza, tak więc jest całkowicie połączone z naturą, wewnętrzną naturą wszystkiego i, i samego siebie, tak? Tak to mniej więcej mogę nazwać, o ile da się to tak wszystko dobrze nazwać słowami. Tak więc tym jest mądrość. No i teraz, czy można poszerzać intelekt, czy może tak, niektórzy byli mistrzowie tacy, którzy intelektualnie nie byli na takim wysokim poziomie, nawet nie było to im potrzebne, a byli mądrzy, byli mędrcami, tak? Ponieważ y, dostąpili przebudzenia i w tym momencie byli bardzo inteligentni i przede wszystkim byli mądrzy życiowo. Tak więc można tak to zrobić, można do tego w ten sposób dojść, ale pamiętajcie, że oni tak naprawdę byli intelektualnie może nie na takim wysokim poziomie, dlatego, że nie mieli nawet takich możliwości na tamte czasy. Natomiast teraz, jeżeli mamy takie wszystkie możliwości, to najczęściej po prostu korzystamy ze wszystkiego. Dlaczego? Ponieważ warto jest swój umysł rozwijać na wszelkie sposoby, tak? Zatem intelektualnie to też jest bardzo ważne. Wtedy nasza wiedza się poszerza, nasz umysł się rozwija, a to jest bardzo ważne. Nasz umysł lubi się rozwijać, on tego potrzebuje. Dlatego intelektualny rozwój jest w porządku, natomiast nie możemy się przyklejać do, intele- do intelektu naszego i polegać na nim. Nie możemy uznawać go za inteligentny. Nie możemy uznawać go za ostateczne, tak? Ponieważ to są tylko koncepcje, które zupełnie mogą być błędne. Dlatego musimy rozwijać również naszą inteligencję, czyli polegać również na tym, żeby móc podważyć to, czego się dowiedzieliśmy, żeby móc szukać, żeby móc doświadczać, żeby móc się, że tak powiem, wczuć w sytuację, wczuć w innego człowieka, wczuć w samego siebie, tak? Żeby móc polegać na czymś głębszym, tak? Żeby móc się adaptować i tak dalej. Tak więc jak rozwinąć inteligencję? Wiadomo, że intelekt rozwijamy poprzez nabywanie wiedzy różnorakiej, natomiast tutaj inteligencję można rozwijać poprzez rozwijanie empatii, wrażliwości, tak? Przede wszystkim poprzez um, rozwijanie zdolności nie tylko adaptacyjne, ale przede wszystkim właśnie um, takiego otwarcia, doświadczania, szukania. Jak to zrobić, żeby w ogóle inteligencja się pogłębiała? Oczywiście nasza praktyka to robi. Jeżeli praktykujemy i jesteśmy w tu i teraz, tak? Jesteśmy uważni tego, co jest, czujni, nie działamy mechanicznie, tak? Bo jeżeli działamy mechanicznie, no to jedynie możemy używać swojego intelektu, ale nie używamy inteligencji. Jeżeli nie będziemy używać, jeżeli nie będziemy działać mechanicznie, tylko cały czas będziemy czujni, tak? Uważni tego, co jest. Będziemy świadomie działali, będziemy się rozwijać, będziemy przede wszystkim medytować. To wtedy zacznie nam się czyścić umysł, czyli nasz umysł będzie coraz bardziej czysty, czyli nasze ego coraz słabsze. Zatem wtedy będziemy postrzegać bardziej. Jeżeli umysł będzie czystszy, to będzie działał o wiele lepiej, tak? Czyli będzie bardziej błyskotliwy przede wszystkim. Będziecie mogli z niego czerpać bez problemu. Będziecie wiedzieć, kiedy macie z niego czerpać, a kiedy ma odpoczywać, tak? Czyli ma być po prostu cichy. Będziecie w stanie bardziej że tak powiem, rozpoznać swoje emocje, bardziej działać też empatycznie, wasza wrażliwość się rozwinie, wasza otwartość się rozwinie, bo nie będziecie już przy, bardzo przywiązani do swoich koncepcji, do żadnego ego, którego, którego już prawie nie będzie, tak? Zatem tak naprawdę będzie to dla Was bardzo łatwe, żeby łączyć fakty, żeby z wszystkiego korzystać tak jak trzeba. Dlatego wasza inteligencja, wasza empatia, to wszystko wzrośnie, tak? Inteligencja po prostu wzrośnie. Będzie wzrastała z racji waszej praktyki. Jeżeli dojdziecie do ostatecznego punktu, czyli przebudzenia, wtedy umysł stanie się krystalicznie czysty, więc całkowicie ego zniknie, wszelkie przywiązania znikną. Wtedy wasza intuicja obudzi się w stu procentach, tak? Wasza intuicja będzie tak przebudzona, no może nie w stu procentach, bo do niczego nie można, myślę, dojść w stu procentach, albo zawsze można dochodzić jeszcze głębiej, więc może powiem, wasza intui- intuicja bardzo się rozbudzi, tak? Dzięki temu, dzięki temu będziecie mogli, mm, dzięki intuicji, <laughs> wypadłam z rytmu, bo jakiś hałas usłyszałam, dzięki intuicji, tak, będziecie mogli korzystać z waszej wiedzy, tak, czy też z waszego, z waszej inteligencji, z, z waszych emocji, z, z, z odczuwania, tak, tak jak trzeba, czyli wszystko będzie oparte na intuicji, na intuicyjnym działaniu. Wtedy będziecie mądrzy życiowo. No, tak to wygląda. Dlatego warto jest praktykować. Dzięki temu wzmocnicie swoją inteligencję i przejdziecie poziom wyżej, do mądrości życiowej. Będziecie dzięki swojej intuicji, bardzo rozbudzonej intuicji, korzystać z wszystkiego tak, jak trzeba i wtedy, kiedy trzeba, tak? Czyli to wszystko będzie bardzo czyste. Czy to korzystanie z, z waszego intelektu, kiedy będzie to potrzebne, z waszej wiedzy, tak? Czy to będzie korzystanie z inteligentnych jakichś tam działań, tak, w danych sytuacjach, ale to będzie poparte nie tyle inteligentnym działaniem samym w sobie, ale przede wszystkim intuicją, czyli wasza intuicja będzie was prowadzić, które działania są najczystsze, najmądrzejsze, tak? No, tak to mniej więcej wygląda. Mam nadzieję, że wyraziłam się jasno, bo bardzo trudno jest tutaj to w ogóle ująć słowami, bo czasami to są naprawdę niuanse, które dzielą jedno od drugiego. Tak więc mam nadzieję, że to jest dla Was jasne. No i to chyba wszystko. Tak więc intelekt spoko, ale nie ma co się do niego przywiązywać. Inteligencja wspaniale, dzięki temu będziecie się mogli rozwijać i ją również pogłębiać, a kiedy pogłębicie ją tak jak tylko możliwe, wasze ego odpadnie i wasz umysł stanie się czysty jak łza, to w tym momencie będziecie mądrzy, pojawi się mądrość, czyli krok wyżej od inteligencji, tak? Milowy krok, bym powiedziała.
Okej, no to wszystko na dziś. Zatem następnym razem e, powiemy sobie co nieco o sztuce. E, oczywiście już był odcinek o pasji i tak dalej, więc tam trochę się przejawiała ta sztuka, ale ja bym teraz chciała bardziej powiedzieć e, ogólnie. Czy sztuka jest tak zwanym przejawem absolutu, czyli czy sztuka jest przejawem e, duchowości w jakikolwiek sposób, czy jest możliwe, aby ona choćby pośrednio wpłynęła na nasze przebudzenie, czy każda sztuka jest wartościowa, czy też możemy podzielić sztukę na taką, która gdzieś tam przyczynia się do naszego rozwoju, a na taką, która zupełnie się nie przyczynia, a wręcz hamuje go, szkodzi mu, tak? Jeżeli tak, to jaka jest jaką, <laughs> tak, sztuką? I czy w ogóle możemy mówić o sztuce, jeżeli nie przyczynia się do naszego rozwoju? I czy sztuka jest potrzebna w naszym rozwoju duchowym, w naszej praktyce, czy też nie? I co w ogóle możemy nazwać sztuką tak naprawdę z punktu widzenia duchowości? Tak mniej więcej do tego podejdziemy. I to chyba wszystko na dziś, tak bym powiedziała. Okej. No dobrze, no to mam nadzieję, że temat był <laughs> zrozumiały. Nie było to dla mnie w ogóle łatwe, żeby to przedstawić, jako że straszne niuanse są między tym, między tymi trzema, czyli intelekt, inteligencja, mądrość, ale jednak, ale jednak starałam się. Mam nadzieję, że, że to wszystko jest tak, jak trzeba, jeśli chodzi o postrzeganie Wasze. No i dziękuję Wam bardzo za uwagę. Pozdrawiam Was serdecznie. Jeżeli podobał Wam się filmik lub kanał, to oczywiście subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, pytajcie, podawajcie tematy do filmików, które chcielibyście, abym nagrała. I do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!